Okłamałeś swych ludzi! Zdradziłeś najemników, którzy dla ciebie walczyli! Co się z tobą dzieje, Arthasie? Czy poza zemstą nic się już dla ciebie nie liczy?
Daruj sobie, Muradinie. Nie widziałeś, co Mal'Ganis zrobił mojej ojczyźnie.
Mroczny władca zapowiedział twe przybycie. Nadszedł kres twej podróży, chłopcze. Jesteś w pułapce. Zamarzniesz na dachu świata i tylko śmierć będzie śpiewać pieśń o twojej zagładzie.
Nie wygląda to dobrze. Jesteśmy całkowicie otoczeni.
Mamy tylko jedną szansę. Pomóż mi zdobyć ostrze mrozu. Jeśli jest tak potężne, jak twierdzisz, może przechylić szale na naszą stronę.
Mam złe przeczucia, chłopcze. Ale obiecałem, że ci pomogę.
Kapitanie, w twoich rękach pozostawiam przygotowanie obrony. Muradinie, w drogę. Służę światłości.
Czekam na rozkaz.
Oczywiście. Mądry plan.
Czas młota! Weźmy się za to.
Na honor. Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan. Oczywiście.
Do dzieła!
Wróg atakuje nasze oddziały!
No, to rozumiem.
Wróg oblega nasze miasto!
Właściwy krasnolud na właściwym miejscu.
Badania zakończone.
Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor. Mądry plan. Służę światłości. Jak najbardziej. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej. Jak najbardziej.
Badania zakończone.
Mądry plan. Oczywiście. Na honor.
Zawracajcie, śmiertelnicy. Śmierć i potępienie to wszystko, co znajdziecie w tej przeklętej krypcie.
Wątpię, bym znalazł tu coś straszniejszego niż to, czego już doświadczyłem.
Myśl, co chcesz, chłopcze. Nie przejdziesz.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Czas młota!
Zawróć, zanim będzie za późno.
Nadal próbujesz chronić ten miecz?
Nie. Próbuję chronić ciebie przed nim.
Spójrz, Muradinie. Ostrze mrozu. Nasze wybawienie.
Czekaj. Na klince wyryty jest napis. Kto weźmie do ręki ten miecz, posiądzie wieczną władzę. Lecz tak jak ostrze jego tnie ciało, tak jego moc zranić musi duszę. Powinienem był się domyślić. Miecz jest przeklęty. Zabierajmy się stąd.
Gotów jestem dźwigać brzemię każdej klątwy, byle tylko ocalić mą ojczyznę.
Zostaw ten miecz, Arthasie! Zapomnij o nim! Zbierz swoich ludzi i wracajcie do domu!
Do diabła z nimi! Nic nie powstrzyma mnie od zemsty. Nawet ty. A teraz wzywam duchy tego miejsca. Oddam wszystko. Zapłacę każdą cenę, jeśli tylko pomożecie mi ocalić mój lud.
Książę, gdzie jest Muradin? Długo się już nie utrzymamy!
Muradin nie żyje, ale nie trać nadziei, kapitanie. Wróg nie oprze się potędze ostrza mrozu. Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej. Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Oczywiście. Mądry plan. Poczuj mój gniew. Zdrajca światłości.
Badania zakończone.
Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście.
Na honor. Jak najbardziej.
Potrzeba więcej drewna.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Jakie jest twe życzenie?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Potrzebna jest moja pomoc?
Służę światłości. Na honor. Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej.
Badania zakończone. Badania zakończone.
Oczywiście. Służę światłości. Na honor. Mądry plan. Jakieś niebezpieczeństwo? Nadchodzi sprawiedliwość.
Gotów do pracy.
Badania zakończone.
Gotów do pracy.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Nic cię już nie uratuje. Światłość jest mą siłą.
Gotów do pracy.
Za mojego ojca, króla!
Plugawy nędznik. Służę światłości.
Jestem gotów.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
W czym mogę ci służyć?
Jak najbardziej.
Czego ci trzeba?
Światłość jest mą siłą. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej.
Powiedz tylko słowo. Do ataku!
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor. Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście.
Badania zakończone.
Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście. Służę światłości. Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Mądry plan. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Nie trzeba mi się kłaniać. Światłość jest mą siłą. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Potrzeba więcej drewna.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Badania zakończone.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Jakie masz rozkazy?
Służę światłości.
Światłość jest mą siłą. Mądry plan. Oczywiście. Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor. Służę światłości.
Czekam na rozkaz. W czym mogę ci służyć? Jestem gotów.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Potrzeba więcej drewna.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Badania zakończone.
Światłość jest mą siłą. Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Na honor.
Twój rozkaz?
Służę światłości. Jakieś niebezpieczeństwo? Światłość jest mą siłą. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Służę światłości. Nie trzeba mi się kłaniać.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście.
Badania zakończone.
Mądry plan. Jak najbardziej. Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Za mojego ojca, króla! Służę światłości. Służę światłości. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Czekam na rozkaz. Uczynię, co w mojej mocy.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Jestem gotów.
Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać.
Jak przewidział mroczny władca, wziąłeś miecz. Kosztem życia swoich towarzyszy jesteś silniejszy niż myślałem.
Szkoda twych słów, Malganisie. Teraz słucham tylko głosu ostrza mrozu.
To głos mrocznego władcy. To on szepcze do ciebie poprzez ostrze. I co ci takiego mówi, człowieku? Co ma ci do powiedzenia mroczny władca umarłych?
Mówi, że nadeszła godzina mej zemsty.
Co? Z pewnością nie chcę.
Nareszcie. Już po wszystkim.
O, witaj, synu. Już nie musisz poświęcać się dla swego ludu. Nie musisz dalej uginać się pod ciężkim brzemieniem korony. Wszystkim się już zająłem.
Co to ma znaczyć? Co czynisz, mój synu?
Zajmuję twe miejsce, ojcze. To królestwo upadnie, a z jego popiołów powstanie nowy porządek, który zatrzęsie światem w posadach.